No dobrze, przejdźmy do Twittera, a mianowicie tutaj wrzuciłem taki post. Wczorajszy wieczór z pewnością zostanie zapamiętany na długo, ale w tym natłoku informacji dostaliśmy potwierdzenie tego, o czym mówiłem kilka miesięcy temu. I, i tego, co jest bardzo smutne. Boxdel w swoim materiale potwierdził, że oferowali mu się różni ludzie, prywatnie podał mi ich dane, którzy chcieli uciszyć Konopskiego lub Wardęgę. Potwierdził, że ktoś miał pojechać do Konopskiego. Na szczęście w tamtym okresie, chwilę po rozmowie Boxdela ze smutnymi panami, dostałem cynk od zaufanej osoby i ostrzegłem Konopskiego przed zagrożeniem. Przepraszam. Wtedy Mikołaj uważał, że przesadzam, a że Boxdel nie byłby do tego zdolny. We wczorajszej rozmowie pojawia się również wątek Wojtka Goli. Mimo że chłopaki od kilku lat prowadzą wspólny biznes i deklarowali przyjaźń, to Boxdel namawiał mnie, bym powiedział koniecznie też coś na Wojtka. Jaki był w tym cel? Ciężko znaleźć logiczne wyjaśnienie. Przypomniał mi się jednak jeden utwór W W O. E, tak zwane równanie w dół. No i tutaj tak. E, pierwsza tutaj była wypowiedź e, Boxdela, ta jest druga. Tylko to się tak pokładało. Ty też nie jesteś do końca szczery z ludźmi. Ten wpis podkręcający atmosferkę też robisz pewnie na prośbę Goli. Byłeś na niego ostro wkurwiony, a tutaj to mnie stawiasz jako, złe, jako tego złego, który rozjebał się na niego. A sam... Który rozjebał się na niego? Czekajcie, bo ja tu nie kumam. Ja stawiam Boxdela, że on się... Ja nie mówię, że on się rozjebał na Gole, tylko że yy, chce ode mnie, żebym powiedział coś złego na Gole. On, ja tak jakby nie zrozumiał mojego postu. Ja tutaj mówię, że yy, i daję fragment, że Boxdel mówił, ej, ale powiedz coś o Goli. E, który rozjebał się na niego, a sam chciałeś tych informacji. Czemu o tym nie wspomniałeś? Tak nie do końca rozumiem, o co tu chodzi Boxdelowi, ale e, ja, o co w ogóle chodzi z tą sytuacją Golą, z Golą? Co Gola zrobił? E, Gola nie tyle, e, znaczy pośrednio też na mnie się jakby... O co wam chodzi trzydzieści jeden czterdzieści sześć? Że film Natana trzydzieści jeden czterdzieści sześć?
Łzy mam w oczach. Widać cokolwiek?
No.
Możesz podejść nawet bliżej. Normalnie mi ciekną kurwa łzy.
No i co?
Tak mi się chce wymiotować po tych energolach wszystkich, bo z Tajlandii jeszcze wziąłem
Nie wiem, o co chodzi.
Że po prostu mu sutki sterczą? Jezus Maria, niesamowite. E, dobra. E, o co chodzi z Wojtkiem Golą? Boxdel to już powiedział u siebie, bo tutaj Boxdel mi zarzuca, że jakoś kryję Wojtka Golę albo że działam z Wojtkiem. Wojtek do, y, Boxdel dobrze wie, jakie ja mam relacje z Wojtkiem Golą i co o Wojtku myślę i mówi, mówię to Wojtkowi otwarcie i zaraz opowiem, co on tam jeszcze mi... W którym momencie się najbardziej zawiodłem na Wojtku. Ale tutaj się robi ciekawa mm, sytuacja między chłopakami. Zobaczcie, że Boxdel podejrzewa, że ten wpis mój na Twitterze yy, robię na prośbę Goli. Rozmawiałem dzisiaj z Wojtkiem, on powiedział, żebym pokazał wiadomości z nim. Yy, I w ogóle Boxdel go coś tam mówi, że zdetonuje na niego jakieś brudy, nie? Na Wojtka. Więc to się już robi bardzo dziwne, yy, że Boxdel teraz kieruje swoją uwagę na Natana i na Wojtkę Golę. I to jest trochę takie szokujące. Tak mi Wojtek przynajmniej powiedział, nie? Że Boxdel na niego coś tam, że go mówi, że coś tam na niego wrzuci. Bo on coś tam ze mną jakoś, nie wiem. Ale o co chodzi z tą sytuacją? Mi się wydaje, że Boxdel ją opisał u siebie w tym odcinku ostatnim. Ale czekajcie, muszę się zalogować na maila. Wojtek, dobra, tu. Zapisz, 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 zapisz. I tak, w tych wiadomościach, które ja będę pokazywał, jest fragment, że Wojtek mówi, że zostaw te wiadomości dla siebie. Ale y, pokażę wam też, że dziś mi powiedział, że mogę je pokazać. Eee, dobra, to jest ta wiadomość. Jak to się otwiera? To jest dziewięć trzy, dziewięć cztery. Ok, czyli to jest ta pierwsza, ta druga. Kurwa, jakim jestem boomerem. Tak sobie nie radzę z, te, z techniką, z technologią. O, i to będzie to. Dobra. Eee. Dobra, to najpierw pokazuję ten, że mi y, powiedział, że mogę to pokazać. Najlepiej niech one będą ciągle widoczne, bo później będą te trolle mnie trollować. Jak to się robi? Tak.
O. Okej. A to są te, te. Jeszcze jakaś, bo to jest tak jedna, druga, trzecia, czwarta. Jakie jeszcze nie mam otwartej? dziewięć, trzy, dziewięć, cztery, dziewięć, sześć, dziewięć, siedem, dziewięć, pięć. Co to jest za wiadomość dziewięć, pięć? Gdzie to się wyświetliło? Tu? A, ona jest po prostu dwa razy. Dobra. No dobra. No. Yy, jak to się klika? Benz. Benz, poczekajcie. Słaby jestem w te internety. Okej. No, to macie. No absurd, ale Michał wie, jak cię podejść, to znaczy wydaje mu się, że wie. Wiesz, jakich argumentów użyć, żebyś musiał robić ruchy. On na to liczy. No i udało mu się, bo albo ty, albo ja musimy odpowiedzieć. Chore, to wspólnik, tyle lat. Dla mnie to easy, ale będę musiał pokazać nasze wiadomości. Wyrażasz zgodę, chcę potwierdzenia, bo zaraz boxdelowcy powiedzą Wardęga chuj, pokazuje wiadomości Goli. A może zadzwonisz do mnie na live? Też możemy do Wojtka właśnie zadzwonić. No i tutaj mówi, tak, wyraż, te co wkleiłeś, tak, wyrażam zgodę. E, no i teraz te wiadomości. To będzie, to jest, o, ta jest pierwsza. To jest z perspektywy Wojtka. E, bo do mnie pisał tutaj. Hej Sylwek, nie przekazywałem żadnych informacji dla Dubiela. Nie mam z nim żadnego kontaktu, poza przypadkiem... Tutaj to też jest kłamstwo, że nie ma z nim żadnego kontaktu, ale to już jebać, bo normalnie tam gadają. Poza przypadkowym spotkaniem w Witkacu i późniejszym telefonie tego samego dnia wieczorem. I szczerze żałuję, że w ogóle z nim rozmawiałem. Dobrej nocy. I piszę do ciebie prywatnie, a nie żeby czytać to na live. Na Boga, Sylwek, jestem jednym z nielicznych gości, którym możesz ufać. Siedziało mi to w głowie i kiedyś ci powiem, jak to wyglądało, że w ogóle z nim rozmawiałem. Ale tutaj, żeby była jasność, powiedział mi, że mogę wrzucać te wiadomości. Sam mi je wysłał ze swojej perspektywy. Eee... I nie rozmawialiśmy o tobie, tylko o Michale, bo widzicie, tutaj dlatego Boxdel ma pretensje do Goli i mówi, że na niego coś zdetonuje, bo, o, bo Gola się bardziej roz, yy, roz... nie wiem, czy to, to chyba rozpruł na Boxdela, <laughs> bo się tam o coś pokłócili. Yy, a pokłócili się w ogóle o to, że Wojtek chciał, żeby z odcinka Gołców została wycięta jedna scena, a, a nie widać zgody. Ej, jak to? Aha, to ja muszę to pomniejszyć w ogóle. O. E, o.
Że Wojtek chciał, żeby z odcinka Golców została wycięta jedna scena, a Boxdel i ja uważaliśmy, że nie warto jej wycinać. I, i Wojtek się pogniewał ym, za to na Boxdela i y, coś powiedział Dubielowi na Boxdela. Że żeby Dubiel uważał na Boxdela, bo Boxdel będzie mi przekazywał jakieś rzeczy, jak mu Dubiel coś powie, żeby po prostu uważał, nie? I później Marcin miał pretensje do Boxdela. To jest, widzicie, jakaś kurwa telenowela faktycznie. Ym... Ale no to już niech, bo jak mówicie, że Boxdel ma live'a, no to niech Boxdel to opowie ze swojej perspektywy. I tutaj tak, nie rozmawialiśmy o tobie, tylko o Michale, jednak pośrednio wyszło jak wyszło. Ja chcę już się od tego odciąć, mam dość. Michałowi już za grosz nie ufam i nigdy nie zaufam. Ja chcę się otaczać dobrymi ludźmi, którymi mogę ufać i który, którzy wejdą za mną w ogień. Mam kilku takich przyjaciół i chcę się otaczać takimi ludźmi. E, I kolejna to jest... Yy, to jest... Tak. No i tutaj ja mu nie odpisałem i później on napisał kolejną. Nie wiem, czy wy to widzicie tutaj. Czekajcie, poprzesuwam. O. On mi napisał zdrowych i spokojnych świąt, Sylwek, i ja mu trzy kropki, wesołych świąt. Ja nie chcę do tego wracać. To nie miało być przeciwko tobie. Dubiel podszedł mnie, wziął na litość i chciałem go ostrzec przed Michałem. Nienawidzę go i nie chcę znać. Tutaj nie wiem kogo, czy Michała, czy Marcina. Tu nie mam pojęcia. Wykorzystał moją słabość. A, to chyba Marcina, nie wiem. Nie pomyślałem i to moja wina. Michał później kazał mi przysiąc, że nie powiem tego tobie, bo chciałem ci o tym powiedzieć, bo to jedyna rzecz, więc tu jest w ogóle zagmatwana, że on się rozpruł na Boxdela, ale później Boxdel zakazał mu mówić, yy, że się rozpruł na niego i yy, bo nie, nie wiem, nie wiem, tutaj się gubię, nie? Że niby Boxdel mu zakazał. Michał później kazał mi przysiąc, że po, nie powiem tego tobie, bo chciałem ci o tym powiedzieć, bo to jedna rzecz, jaka mnie strasznie gryzła i jaka pośrednio uderzała w ciebie, po czym sam tobie to powiedział. Obrzydliwe. Dubiel do mnie dzwonił co tydzień, żeby się spotkać, odmawiałem i ucinałem rozmowy. Jak tylko mnie podszedł, to przestał się odzywać. Tak wygląda właśnie ten świat, Sylwek. Żygam tym. To wiadomość tylko dla ciebie, nie chcę na to odpowiadać i się w to mieszać. I żeby była jasność, yy, później sam mi wysłał te wiadomości ze swojej perspektywy i powiedział, że mogę je pokazać na live'ie. Żeby była jasność. I tutaj są te wiadomości, że, że mogę je pokazać na live'ie. I możemy też zadzwonić do Wojtka, bo tutaj też mówił, że mogę do niego zadzwonić na live'ie, a może zadzwonić do mnie na live. Tu, o, widać ją. Eee, tu się, żeby mieściły.
Więc y, to jest całość, jeśli chodzi o Wojtka Golę, bo Boxdel mówił, że ja go jakoś kryję. Nie mam pojęcia, o co chodzi Boxdelowi, nie kryję Wojtka, to już było y, jasne wczoraj. I jeszcze wam mogę powiedzieć jedną rzecz. Y, kiedy się najbardziej zawiodłem na Wojtku? Ale to w sumie możemy skonfrontować bezpośrednio. Ale znając życie, to teraz Wojtek już nie, nie wiem. Halo.
Cześć, Sylwek.
Jestem na live'ie, to mówiłeś, żeby zadzwonić.
A, znaczy pokazałeś, y, bo ja nie, nie śledzę, wiesz, że my byliśmy z Sofii w restauracji, a jaka sytuacja?
No po, tak jak się umówiliśmy, pokazałem te wiadomości, które...
Okej.
No to co, co Boxdel oskarża, że ja cię niby jakoś kryję i tak dalej, nie?
Dobrze.
A jak wasza sytuacja?
Wydaje mi- myślę, że chyba każdy wie, że nie da się ciebie kontrolować i nie da się ciebie zmusić do tego, żebyś na przykład wrzucił tego tweeta, o co Boxdel mnie e, oskarża.
A, bo Boxdel ciebie oskarża, że ty, ty, ty mi kazałeś tego y, tweeta wrzucić. No dobra, ale ty też mi mówiłeś, że on cię jakoś straszy teraz, tak?
Tak, no. Nie mówię, że Michał mnie straszy, tylko powiedziałem, że Michał po prostu...
Znaczy mówiłeś, że mówi, że coś na ciebie zdetonuje.
Nie, Michał powiedział, że ogólnie się zdetonuje.
Kurwa, gadałeś tak dwie godziny temu, czy tam trzy.
Tak, no dobrze, Michał mówi, się ogólnie zdetonuje, ale to, to akurat są rzeczy między nami. No ja na przykład nie chciałbym, żeby...
Dobra, to ja bym chciał skonfrontować, bo Michał prosił, bo on wie, że jestem na ciebie wkurwiony.
Yy, no.
No to jakby poruszmy tą kwestię, co była, był ten face to face z Rozparą, nie? I ja ci później napisałem, że...
Słuchajcie, Sylwek, ja się naprawdę nie, nie chcę się w to mieszać. Naprawdę.
Czyli wolisz, żebym po prostu ja to powiedział ze swojej perspektywy, bo inaczej to wiesz, Boxdel opowie.
No i niech Boxdel powie, jeżeli Boxdel, jeżeli Boxdel y, chce w jakiś sposób, y, nie wiem, jestem jego wspólnikiem od tylu lat, jeżeli Boxdel chce, ja nie jestem przeciwko Michałowi, ja chcę, ja uważam, że życzę mu dobrze, chcę, żeby, żeby to wszystko się skończyło, żeby Michałowi się y, udało to wszystko wyprostować. Jeżeli Michał uzna, że chce mnie w jakiś sposób pogrążać, proszę bardzo. Możesz mi zadać pytanie, jeżeli uznam, że y, naprawdę Sylwek, mam tego dosyć. Ja sobie byłem teraz na hulajnodze.
Każdy ma tego dosyć.
Tak, uważam, że każdy ma dosyć. I ja nie chcę w żaden sposób, Michał jest moim wspólnikiem od tylu lat, ja nie chcę go pogrążyć. I nie chcę, jeżeli on wiedział to inaczej, niech on powie swoją wersję i po prostu ja się nie będę w to angażował.
Okej. No dobra. No.
Możesz tylko mi zadać pytanie, bo byłem ciekawy, jakie jest i jakie będzie.
A, no to yy, no odnośnie tego, bo Boxdelowi chodzi o to, że ja, że ja nie mówię publicznie yy, tej,
Mhm.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
tej sprawy yy, z, z tych negocjacji.
Mhm.
Że y, gdy po tym face to face się padły te kłamstwa, to ja ci ciebie na przykład, bo jak zapytałem Boxdela, Boxdel powiedz jak było naprawdę, to on powiedział, nie? A na ciebie jestem wkurwiony i na ciebie się zawiodłem, na tobie się zawiodłem z tego, z tego powodu, że jak ciebie zapytałem, powiedz jak było naprawdę, to ty powiedziałeś, że akurat jak była podawana kwota i negocjowaliśmy, to się zamyśliłeś.
Mhm. To już ci, to już ci powiem. Nie, nie powiedziałem, nie powiedziałem, że się zamyśliłem.
I że nie pamiętasz.
Nie, nie, nie. Powiedziałem, że wychodziłem na taras, rozmawiałem, wiesz jaka była sytuacja, Sylwek. Szczerze nie pamiętam. Po drugie, to są negocjacje firmowe, wewnątrzspółkowe. Nie będę zdradzał tutaj e, tego, co się dzieje w spółce. Wiem, że to jest sytuacja, gdzie też, e, gdzie też to...
No ale to wiesz, to Krzysiu.
I powiedziałem, że jeżeli Krzychu tak... Nie, wiesz co, nie chcę. Niech Michał, wiesz co, niech Michał powie to swoimi słowami. Jeżeli Michał uzna, że chce mnie pogrążyć, to jeżeli Michał uzna, że chce mnie pogrążyć, niech po prostu robi, co uważa za słuszne.
Okej. Dobra, bo on teraz chyba też ma live'a, więc...
Ja za niego trzymam kciuki. Uważam, że troszkę się pogubił, ale mam nadzieję, że się odnajdzie. Jest... Wiesz, że kiedyś zakończysz, Sylwek.
Dobra, dobra, dobra.
Trzymaj się.
Okej, ja widzę już, gdzie ty zmierzasz.
Na razie.
Dobra, no, na razie, cześć.
No, dzięki. Cześć.
To jest cały Wojtek. Mówi, zadzwoń do mnie na live'ie, że chce wszystko wyjaśnić. Dzwonię do niego na live'ie, a on... Yy, <laughs> ja nie chcę nic wyjaśniać. <laughs> Życzę Michałowi wszystkiego dobrego, nie? A dzisiaj mi mówił zupełnie... Jezus Maria.